Mówi się, że trochę walczysz z kultem pięknego ciała kobiet przez swoje posty.
To jest błąd. Ja nie walczę z kultem pięknego ciała. To jest w ogóle źle zrozumiane. To, na czym mi zależy, to to, żeby kobieta indywidualnie, po prostu jednostka czuła się dobrze ze sobą i jakby to nie jest tak, że to się dzieje tak, że to jest naprawdę wieloletnia praca i to wymaga dużo wysiłku i to jest droga, proces i tak dalej. Chodzi mi również o to, żebyśmy wszyscy dla siebie, nie to, że dla siebie, nie dość, że dla siebie nawzajem byli bardziej życzliwi i patrzyli z miłością, której w ogóle nam brakuje w dzisiejszym świecie, to jeszcze dla siebie nawzajem, żebyśmy byli bardziej wyrozumiali. Czyli na przykład przechodzę i nie wiem, mija mnie ktoś, kto wygląda inaczej niż ja, powiedzmy, nie wiem, ma zrobioną twarz. Chciałabym się pozbyć takiego pierwszego instynktu, który mi mówi, no i po co ona sobie napompowała te usta? Jakby to jest jej sprawa i każdy robi to, co sobie chce robić. I staram się pokazać tym dziewczynom taką drogę, że jeżeli naprawdę poczujesz, co dla ciebie jest spoko. Słuchaj, jeżeli na przykład ja urodzę dzieci i na przykład moje piersi nie będą mi się podobały, ja nie mówię, że sobie ich nie zrobię. Jakby w ogóle tego nie mówię. Chodzi mi o to, że ja chcę być skomunikowana ze sobą, chcę rozumieć, czego ja chcę i co jest dla mnie najważniejsze i jaki jest, jakby jest mój system wartości i poruszać się na tym polu. Ale <laughs> ja nie walczę z kultem pięknego ciała. Piękne ciała są piękne, jakby no...
A jak myślisz, co kobietom przeszkadza właśnie w takim podejściu, jaki ty chciałabyś wylansować wśród nich?
<clears throat> Wydaje mi się, że to jest narzucanie, właśnie widzisz, chodzi mi o to, żeby walczyć o tę wolność, prawda? Czyli ja mam wybór, czy sobie zrobię piersi, czy sobie nie zrobię, czy przedłużę rzęsy, czy nie będę ich w ogóle depilować, brwi oczywiście mam na myśli. Czyli o to mi chodzi, tak? I to, co przeszkadza w tym, to jednak jakaś taka presja oraz wkładanie kobiet w te korytarze oczekiwań, jakiegoś tam jednego wzorca urody, ciała, piękna. Nie ma tego, nie ma jednej definicji. Jest różnorodność i to jest piękne. Różnorodność należy pielęgnować, ale też należy pielęgnować swój ogród tutaj w głowie, w mózgu.